Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do Niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając Mu pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która dwanaście lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Mówiła bowiem: żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: Odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy.
Jutro będzie lepiej z echem. Drogi bracia, bo to Pan Bóg daje nam wiele różnych rzeczy, daje nam słowo, a drugi siedzi obok głuchy i głupi, nic nie rozumie, ma wątpliwości, po co tutaj jest, męczy się. Ale w momencie, kiedy otworzymy nasze serce i, i, i dzielimy się tym, co, co Pan nam powiedział, możemy pomóc temu, który siedzi obok, który dzisiaj nic nie słyszy. Zobaczy, że Pan rzeczywiście wyprowadza na pustynię i to miejsce jest pustynią, wydawało się, że nie ma nic i nagle przychodzi Jego głos i można wejść w taką głęboką relację z Chrystusem. Dzisiaj jakoś do mnie przemawia ten Psalm sto czterdziesty piąty. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twe potężne czyny. Głoszą wspaniałą chwałę Twego majestatu i rozpowiadają Twoje cuda. Pokolenie pokoleniu. To jesteśmy mniej więcej dwa pokolenia. Rodzice i dzieci. Mniej więcej. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła. Z pokolenia na pokolenie rozpowiada się cuda, które Bóg uczynił, Jego wierność, Jego miłość. I dzisiaj po-, potrzeba, żeby to, to pokolenie ogłaszało cuda, głosiło potężne dzieła Boga temu nowemu pokoleniu, drugiemu pokoleniu.
Chrystus powiedział, że zobaczcie, żniwo jest wielkie, robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wcale nie powiedział, żeby, że księży jest za mało, kiedy mówił o tym, że trzeba wyprawić robotników na żniwo. Bo Chrystus rozsyła uczniów, trzeba uczniów, nie księży. Uczniów, których pośle na to żniwo. Potrzebne są małżeństwa, potrzebne, potrzebne są rodziny chrześcijańskie. Prezbiterzy również, oczywiście. Ale potrzeba przede wszystkim uczniów. Chrystus rozsyła uczniów. I też wyprowadził nas tutaj. Chce mówić do naszego serca, bo chce, żebyśmy nawiązali z Nim głęboką relację, żebyśmy weszli w relację oblubieńczą, ale która jest również relacją uczniowską. Żeby, żebyśmy słuchali tego, co On, co On do nas mówi, co nam, co nam chce powiedzieć, bo, bo jeżeli nas wyprowadził tutaj, to nie wyprowadził po to, żebyśmy się dobrze bawili, tylko że, żeby, żebyśmy się zbawili. To znaczy, żeby dzisiaj przyszło słowo zbawienia dla naszego życia. Bo być może dzisiaj jesteśmy jak ta, ta dziewczynka, Święty Łukasz, bo tutaj w tej Ewangelii nie, nie jest powiedziane, ile ma lat, ale Łukasz, kiedy, kiedy przekazuje to słowo, że mu, to mówi, że ona miała dwanaście lat. I ta kobieta cierpiała dwanaście lat na, na ten upływ krwi. I kiedy, i kiedy słuchamy, to możemy widzieć pewien obraz. Nie? I, i myślę, że może dzisiaj jesteśmy tutaj i, i, i czujemy się jak ta mała dziewczynka, która nie, nie, nie była w stanie dojrzeć do tego, żeby być kobietą. Albo chłopak, albo mężczyzna, który ma, nie jest w stanie dojrzeć do tego, żeby być mężczyzną. Ciągle jest chłopcem. Ciągle naj, największą atrakcją są zabawki wokół niego. Jest w małżeństwie, jest ojcem, ale ciągle nie potrafi dorosnąć do, do, do tej odpowiedzialności, która jest z tym związana. I to może być związane z historią, to może być z różnymi rzeczami. I Pan Bóg wyprowadza nas tutaj, bo dla Boga nie ma sytuacji y, ślepych uliczek. Nie ma takiej sytuacji, w której powiedział, nie ma, nie ma już takiej możliwości, żeby coś się wydarzyło, bo nie wiadomo, może mieć pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt lat, czterdzieści pięć, trzydzieści dwa, nie, nie wiadomo ile i czuć się ciągle dzieckiem, ja ciągle chłopcem, ciągle dziewczynką. I Chrystus dzisiaj będzie przychodził i będzie dotykał nas. Tak jak Na tej Eucharystii, że się złoży w nasze ręce, że da swoje ciało, że dojdzie do tych zaślubin, żebyśmy skosztowali i zobaczyli, jak On jest dobry. To jest też to, co, co ten psalm mówił, nie? Co, co Ozeasz mówił. Poślubię cię przez wierność i poznasz Pana. Poślubię przez wierność. Chrystus w wierności będzie przychodził. Jako ten, który łamie swoje ciało, który przychodzi na odpuszczenie grzechów. Czyich? Moich grzechów. Nie przychodzę jako idealny tutaj. Przychodzę z tymi moimi ograniczeniami, słabościami, z moją niedojrzałością, z bezsilnością wobec, wobec rzeczy, które, które powinienem robić, nie potrafię robić, nie potrafię być odpowiedzialnym. Nie? Myślę o sobie jako o prezbiterze. Myślę, że możemy się odnaleźć w, w tych słowach. I Chrystus przychodzi nas poślubić, stać się z nami jednym ciałem i poznamy, i poznamy Go. Znaczy On w nas przeprowadzi nas ze śmierci do życia. Przeprowadzi nas. On uczyni możliwym to, co dzisiaj dla mnie jest niemożliwym. Być mężczyzną, być kobietą, być ojcem, być matką, być synem, być bratem, siostrą dla swojego rodzeństwa. Albo podążyć za powołaniem, które słyszę. Jestem przekonany, że wielu z nas słyszy głos Boga, który woła, czy to do prezbiteratu, czy to do małżeństwa. I przychodzą, przychodzi taka słabość, która jest w nas, która sprawia, że jesteśmy niezdolni pójść za tym. Patrzymy się na nasze, na nasze słabości, na nasze grzechy. Mówimy, ja, ja mam pójść, jak ja mam pójść? Zawsze są te, jak, jak święty Jan mówi, nie? Że są tacy, którzy urodzili się niezdolni do małżeństwa, są tacy, którzy, którzy ludzie uczynili niezdolnych do małżeństwa. I są ci, którzy ze względu na królestwo czynią się bezżennymi. Nie? Ale nie ma takiej niezdolności, której, której Bóg nie uzdrowiłby, nie pokonałby. I to samo z tą kobietą, która cierpi na upływ krwi. Nie? To jest, można pomyśleć o, to znaczy niezdolność, niezdolność do dodania życia. Nie? Krew płynie cały czas, nie, nie ma możliwości.
Niezdolność do bycia matką albo do bycia ojcem. Wzięcia odpowiedzialności za, za swoje dzieci, rozmawiania z nimi poważnie. Być ojcem jak, jak nasz Pan, jak Ojciec Niebieski, który jest miłosierny i sprawiedliwy, który kiedy daje słowo, to jest to słowo, które jest jak miecz obosieczny, które rani i leczy. Być prawdziwym, oj-, być prawdziwym ojcem, nie? Być prawdziwą matką wobec, wobec, wobec dzieci. I Chrystus dzisiaj będzie przychodził. Ona się dotyka frędzli Jego szat. Gdzie frędzle były umieszczane, to cicit umieszczane na, na ubraniach, są na tałesie, na tym modlitewnym szalu, nie? Cztery. I tam się wiąże węzły. Każda litera alfabetu odpowiada konkretnej cyfrze. I tam się wiąże węzły, które odpowiadają imieniu Boga Jahwe. Boga, który jest, który się objawił, tak jak śpiewaliśmy dzisiaj w psalmie, łagodny, miłosierny, nieskory do gniewu, bardzo łaskawy. Jak się objawił na górze Synaj. Ona się dotknęła tego miłosierdzia Boga. My dzisiaj będziemy się dotykać miłosierdzia Boga. Dzisiaj jest ten moment. Dzisiaj Bóg nas może wyprowadził nas tu do Skomielnej, to jest pustynia. Na razie nie słyszeliśmy nic, same trudności. Ale Bóg nas wyprowadził, żeby się dokonały tutaj wielkie rzeczy. Może to jest ta niezdolność do, do pojednania się w swoim małżeństwie albo nie wiem, ufam, że, że, że jeżeli Pan daje słowo, to już pobudził naszego ducha wcześniej. I to słowo przyjdzie i będziemy gotowi przyjąć to słowo, które stanie się ciałem i złoży się w naszych rękach. Żebyśmy mogli być poślubieni przez wierność. Bóg jest wierny nam. Wierny temu, że nas wezwał, powołał nas, żebyśmy byli Jego uczniami. Że doprowadził mężczyznę do kobiety i powiedział amen na małżeństwo. Powiedział amen na rodzicielstwo, na waszą otwartość na życie. Powiedział amen, jest wierny, nie zostawia was w problemach, nie zostawia was w trudnościach. Niezależnie od tego, jak, jak dzisiaj się czujemy, bezradni i poznamy, że On jest Pan. Dlatego ten Psalm trzydziesty czwarty mówi, ja, bardzo, ja lubię to często mówić przed komunią, jak Jest Eucharystia w Kościele. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Nie zobaczcie, jak dobry jest Pan i potem skosztujcie, tylko skosztujcie i zobaczcie. Ryzykuj. Skosztuj dzisiaj. Przyjmij to ciało wydane i zobaczysz. I poznasz Boga. Poznasz Jego moc. Poznasz to, co On może uczynić. I wtedy pokolenie pokoleniu będzie głosić wielkie dzieła Boga. Że my, słabi ludzie, z całą naszą niemożliwością, którą bardzo dobrze widać, widzą inni, chociaż możemy skrywać, nakładamy maski, krzyczeć, nie wiadomo co, moralizować, ale to, to, to pokolenie, które mamy głosić wielkie cuda Boga, dobrze widzi tą naszą słabość. Jeżeli poprzez w tej słabości zobaczy moc Boga, to będzie szukać tej relacji z Chrystusem, osobistej relacji z Chrystusem, bo chrześcijaństwo nie jest tresurą, nie jest moralizmem, tylko jest tym wychowaniem, jak wychowuje nas Bóg do, do relacji ze sobą, do miłości oblubieńczej.